Wyrzuciłam brata z domu po tym, co zrobił na urodzinach mojej córki. Na piętnaste urodziny mojej córki Ani zaplanowałam małe przyjęcie. Tylko jej najlepsza przyjaciółka Kasia, najbliższa rodzina i tort. Mój brat Marek zaoferował pomoc, a ponieważ Ania go uwielbia jako fajnego wujka, zgodziłam się. Zawsze był zbyt pobłażliwy, ale nigdy nie spodziewałam się, że posunie się aż tak daleko. Impreza zaczęła się dobrze. Musiałam na chwilę wyjść, zostawiając Marka, żeby miał oko na dziewczyny. Kiedy wróciłam, Ania i Kasia zniknęły. Ktoś wspomniał, że są na górze, grają w gry z Markiem. Coś mnie tknęło, więc poszłam to sprawdzić. Zastałam Kasię półprzytomną na łóżku, wymiotującą. Ania i Marek krążyli nad nią spanikowani. Kiedy zażądałam wyjaśnień, Marek spokojnie przyznał, że pozwolił im pić alkohol. Wszystko w porządku, przecież ich pilnowałem, rzucił bez cienia skruchy. Serce mi zamarło. Kasia była ledwo przytomna, a on zachowywał się, jakby nic wielkiego się nie stało. Natychmiast wezwałam karetkę. Kasia trafiła do szpitala. Na szczęście wyzdrowiała, ale to mogło skończyć się o wiele gorzej. Kiedy wróciłam, wybuchłam. Marek tylko wzruszył ramionami. Nastolatki i tak piją. Lepiej, żeby robili to pod nadzorem. Kazałam mu się wynosić i zakazałam kontaktu z Anią. Później Ania przyznała, że Marek pozwalał jej pić wcześniej, tylko nigdy tak dużo. Błagała mnie, żebym mu wybaczyła i obwiniała mnie za zrujnowanie jej urodzin. Od tamtej pory nie chce ze mną rozmawiać. Czuję się winna, ale nie potrafię wybaczyć Markowi za narażenie jej życia.